Dzień dobry Państwu. Jest nieposłuszeństwo obywatelskie, chodzenie po pasach i takie po prostu wkurzanie policji. Udostępniajcie proszę transmisję. Jesteśmy, jestem pod Sejmem. Tak jak widzicie, zaraz Wam pokażę. E, na, policjanci już e, nagrywają na, na kamerkę. No bo jest po prostu, tak jak mówię, nieposłuszeństwo, a ja muszę wyjąć, drodzy Państwo, jak pozwolicie, prasówkę, ponieważ... A Wy udostępniajcie proszę transmisję. Muszę, drodzy Państwo, wyciągnąć prasówkę, dlatego że ja jestem z prasy, a nie to mam, a nie będę latał po jakichś komisariatach i tłumaczył się, co ja robię pod Sejmem. Więc dlatego muszę wyciągnąć niestety, drodzy Państwo, prasówkę, żeby policjant nie robił jakichś problemów. A Wy, jeżeli chcecie wiedzieć, udostępniajcie proszę transmisję na żywo. Będziecie wszystko na bieżąco informowani. To jest takie, drodzy Państwo, jak to powiedzieć, nieposłuszeństwo obywatelskie, że ludzie, którzy chodzą, chodzą po prostu wokoło Tych pasów.
Co jest? Seba? Seba?
Cześć.
Seba, co, co się stało?
Co?
Co się stało?
No chodzili wokół tych pasów i...
Wokół.
Wokół tych pasów. A tak to, to ja nie wiem, o co chodzi.
No ale czemu chodzili? Bo...
Znaczy ja nie wiem, bo ja wyjmowałem prasówkę w tym momencie i nie wiem, o co chodzi.
Jak było tutaj pięć tysięcy, to się odłożyli, jak zostało
No, notatniki trzeba uzupełnić przecież. Na sam koniec przynajmniej.
Magda.
O, drodzy Państwo, zachodzenie po pasach. Policja teraz właśnie spisuje obywateli.
Jest I D. Poza tym dwie osoby mogą poręczyć tożsamość i nie potrzebuję wam żadnego dokumentu. Więc proszę nie włazić.
Ale jest dokument i stwierdza moją tożsamość.
Ze zdjęciem, ze zdjęciem, dokument.
Ze zdjęciem. Nie wiem, jaki jest problem.
A to nawet y, przy wyborach karta biblioteczna ze zdjęciem jest
Ze
O, no
wystarczającym.
zdjęciem, każdy dokument jest I D, które...
Tak, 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 który pozwala na jednoznaczne zidentyfikowanie osoby. Wystarczy.
Magda, widziałaś sytuację, wiesz o co chodzi?
Ale
Nie widziałaś.
Znaczy wiem o co, nie, wiem o co chodzi. Wiem, o co chodzi.
Seba, Seba, chcesz powiedzieć, o co chodzi?
Udostępniajcie proszę transmisję. Policja spisuje za to, że obywatele chodzili sobie wokół, znaczy chodzili po, po pasach, cały czas chodzą po pasach.
Nie, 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 nie. Ja powiem, ja powiem. Nie, zacznę, nie, ja zacznę od początku. Był protest, była manifestacja i na tej manifestacji policja przez cały czas stała na, przy krawężniku i nie pozwalała wchodzić na jezdnię, spychając wszystkich na chodnik. E, doprowadzili do tego, że stojąc przy pasach, weszłam, wsunęłam się na chwilę na pasy, podszedł do mnie policjant i powiedział, proszę się przesunąć na chodnik. Ja mówię, to zamknijcie ulicę. Jest ciemno, jest ślisko, jest mokro, e, reflektory się odbijają w asfalcie i mało brakuje i będzie jakaś tragedia, więc proszę zamknąć ulicę, ulicę, skoro jest protest.
Ja chciałem przejść przed pasy, pasy i kierowca się zagapił i...
On powiedział, że nie będą, nie będą zamykać. I to mówię, to my sobie sami zamkniemy. Mówię, chodźcie, wchodzimy na pasy i chodzimy prawa, lewa, będziemy mieć zamkniętą ulicę. I w ten sposób ludzie weszli. Udało mi się, nam się do końca manifestacji była zamknięta ulica. E, Teraz, kiedy już ludzie się rozeszli, została samba grająca tutaj na pasach. I oczywiście policja się ustawiła wianuszkiem dookoła i próbowała ich spychać. Młodzi są, więc zaczęli chodzić jeszcze raz w tą i z powrotem i w pewnej chwili policja się rzuciła na Sebę i jeszcze tam chyba kogoś leży na dole pod tym, przy, przy barierce.
I yy, przenieśli, przepchnęli tutaj w zasadzie. Teraz domaga, do, do, chcą legitymować. Seba pokazał swoją kartę biblioteczną, która jest dobrym I D, bo jest ze zdjęciem, w związku z czym jest to dokument, którym się można legitymować, ponieważ I D, dokument ze zdjęciem jest I D, które jest normalnie...
Seba wygląda tak.
Yy, jest, jest, jest tak.
Dokument. I D to dokument, tak.
Natomiast yy, ja powiedziałam jeszcze oprócz tego policjantowi, że jeżeli są dwie osoby, które potwierdzą tożsamość, to nie potrzeba żadnego dokumentu, ale pan uważał, że zna lepiej prawo ode mnie i nie. No ale się trochę zbłaźnił i poszedł sobie na razie gdzieś.
O Jezu.
Nie, gdzie to, coś się tam dzieje.
Wierzę w nic. Pytasz, dlaczego to głupi trik?
Kolegę kojarzę z tego, ekologicznego.
Muszę nienawidzieć. Pamiętam krzywdę.
Kochany kolega.
Jedno chcę widzieć!
Hej, dzieciaki, nie zapłoną serca!
No i w ten sposób mamy dodatkowe atrakcje związane z dzisiejszym wydarzeniem. Znaczy, ja nie wiem, po co, po co policja prowokuje takie sytuacje. To trochę dziwne, dlatego że naprawdę, naprawdę ludzie mogliby się rozejść, nawet jeżeli by przez chwilę, o chwilę dłużej niż potrzeba zablokowali, zablokowali
Seba, a oni się legitymują w związku z tym poprzednim takim próbą blokowania ulicy, tak?
Nie, nie próbą, przychodziłem na pasach.
ulicę, nie byłoby, nie byłoby w tym nic strasznego.
Aha.
Po prostu nadgorliwość policyjna jest kompletnie bez sensu.
Nie chcę się dać wylegitymować.
Kompletnie, naprawdę.
Zobacz, i no, podobno nie stwierdza mojej tożsamości.
To jest robienie, robienie przez policję dymu, prowokowanie ludzi, prowokowanie
Nie rozumiem. Je, są dane, jest zdjęcie. No i co z tego? No właśnie, no to powinno być.
oburzenia. Po co, na co, ja tego zupełnie, zupełnie nie rozumiem. No ale widocznie e, policjanci chcą się wykazać. No w końcu stary, nowy minister, no bo pewnie w nowym rządzie on jeszcze większą władzę będzie miał, żeby, e, no cóż, awanse, dodatkowe jeszcze, dodatkowe jeszcze
Tylko przychodziłem. Tak? No nie wiem. Kilka...
Najpierw podstawę faktyczną podajcie, potem wam ktoś poda dowód.
gwiazdki, albo premie, albo urlopy, nie wiem co to się...
Nie. Ale w jakim celu? Ale w jakim celu?
A na jakiej podstawie?
A. No dobrze, proszę. Ale no nie, jakby tu mogę, się wolę, tu się czuję bezpieczniej. No ale tu się...
Nie, ale nie macie państwo.
Ale nie, halo, jakby tu czuję się bezpieczniej, jakby wolę, wolę, ale nie mogę.
Panowie, nie macie prawa! Nie macie prawa! Nie macie prawa!
Policja, policja zachowuje się, teraz będzie wywozić, policja będzie wywozić. To jest właśnie
Słuchajcie, blokujemy blokujemy radiowóz! Blokujemy radiowóz! Obstawiamy radiowóz!
policjanci.
Z przodu i z tyłu blokujemy radiowóz!
Jak bijecie kobietę? Pokażcie, jak bijecie kobietę.
Nie! Nie!
No, pokażcie swoje twarze. Bandyci!
Kopię!
Dobra.
Jaki ma numer?
Wyjdzie pani z jezdni.
Numer tego!
Wejdzie pani na chodnik.
Pani władzo, co pan kopie?
Zabrali. Zabrali
Zabrali sebe?
Na jaki komisariat, przepraszam, kolega jest zabierany?
Tak. Bandziory na usługach. Jesteście bandytami w mundurach! Takimi samymi, którzy pobili Dawida! Jesteście bandytami w mundurach! Takimi samymi, którzy pobili Dawida! Tutaj, w lipcu! Nie.
Uwaga, policja, tu obywatele. Wzywamy do zachowania przyzwoitości.
Jest wszystko nagrane.
Podjechali, podjechali tutaj za róg tylko. Za, za miasteczko.
Wszystko jest na żywo, także spokojnie, wszystko jest na, na żywo.
Za miasteczko podjechali, na razie skręcili w lewo. Za miasteczko. Tam gdzie oni parkują.
Przypominam, że atakujecie członków legalnego zgromadzenia publicznego, które jest zarejestrowane od ulicy Frascati do ulicy Matejki po obu jej stronach.
Gdzie jest Szczerba?
Był, ale już poszedł, mi się wydaje, wiesz? On stał tam, no ale co Szczerba, co jemu powiedzą, a nam nie.
Badanie, czy policja ma uczucia? Proponuję?
Policja nie jest od uczuć, policja jest od wykonywania
czynności.
Nie, koleżanka jest, a że ma czternaście lat, to to jest bardzo ważne, żeby ją zabrać.
Jakieś za, zatrzymanie chyba tutaj jest, a dokładnie nie chcę nic, nic nie chcę mówić, bo nie wiem.
Wiadomo, dziewczyna przechodziła po pasach z grupą ludzi, którzy przechodzili po prostu po pasach,
Może pani chce powiedzieć coś?
Znaczy, no czternastoletnia dziewczynka jest w tym momencie teraz legitymowana za to, że przechodziła po pasach pod Sejmem, co jest totalnym absurdem, prawda? I żadna z innych osób nie jest y, spisywana, ani nic takiego, tylko wybrali sobie na ofiarę najsłabszą po prostu, no nie wiem, no dziewczynkę po prostu czternastoletnią, no.
Mhm.
Bo takie mamy państwo prawo.
Dokładnie.
To też ciekawe, że siedmioro policjantów wybrało czternastoletnią dziewczynkę, prawda, żeby wylegitymować.
Hmm. No tak.
Nas się może boją.
Za to, że przechodziła po pasach.
Każdy ma prawo przejść po pasach.
Nigdzie nie idziesz.
Ja też przeszedłem po pasach i nie jestem spisany.
Jakie są standardy? Przechodzenie po pasach karalne?
No to oddzieliliście, no i co teraz dalej
Przepraszam.
No oddzieliliście skutecznie dziecko czternastoletnie od innych osób.
robicie? No bo tego nie rozumiem. Co wy robicie teraz? Bo, bo to, to jest dla mnie niepojęte.
Dziewczyna jest przerażona.
Legitymowanie.
To, to jest terroryzowanie osoby nieletniej.
No to wygląda jak legitymowanie. Kurwa, od piętnastu minut.
Czy panią ktoś legitymował, jak pani miała czternaście lat przechodząc przez ulicę? Bo mnie się to nie zdarzyło. Mnie się to nigdy nie zdarzyło. Nawet do dwudziestego roku życia mi się to nie zdarzyło. Przechodząc przez ulicę, żeby mnie ktoś legitymował.
Dobrze, spokojnie, tutaj wszystko, wszystko będzie okej. Proszę Państwa, znaczy myślę, że można uznać, że interwencja była skuteczna.
Nie płacz, nic nie będzie się działo. Nie pozwolimy.
Osoba nie stanowi raczej zagrożenia.
Pouczenie dziewczynie dajcie i dajcie jej spokój.
Zagrożenia, więc możemy to zakończyć.
Wystarczy ją pouczyć i tyle. Po co tu jeszcze stoimy?
No ale nie ma za co pouczyć, bo ona nie zrobiła nic złego, no więc...
No nie wiem, no ale jeżeli już cokolwiek, no.
Jak się czujecie, co? To jest przestępca, a wy macie kolegów bandytów w mundurach, którzy biją ludzi na komisariatach.
Oto policja, która tak się właśnie zachowuje się skandalicznie. Co teraz widziałem, że czternastolatkę po prostu chcieli zatrzymać za to, że przechodziła po pasach. Ja też przechodziłem po pasach i co? Zatrzymali mnie? Nie. Mam prawo przejść po pasach. Pasy są do chodzenia. Dziwnie zachowuje się ta policja.
Następna osoba została zatrzymana przez policję.
Zabrali nam Michała!
Udostępniajcie proszę transmisję. Przypominam, że jesteśmy przy Sejmie i oczywiście policja, jak to się mówi, wsadza do słup i wywożą e, e, no, na wiecie gdzie, na komisariat policji.
Rozumiem. To co się zdarza? Macie mają kolegów, bandytów, dziecko, nastolatka! Dziecko! Dziecko do radiowozu szarpać po ulicy! Naprawdę chłopaki, dziewczyny, będziecie mieć dzieci i chcecie, żeby jakaś taka podła osoba wasze dziecko po ulicy szarpała? Naprawdę wstydu nie macie? Dziecko! Nie kryminalista! Co robicie, żeby walczyć z przestępcami? Nic! Stoicie tu i znęcacie się nad dzieckiem! Nastolatkiem! Ma małym chłopcem! To trzeba być chorym!
Będziemy odbierać emerytury.
A pan znęca się nad dzieckiem! Widziałam, byłam. Znęca się pan nad dzieckiem! Jest pan... Kuba jest niepełnoletni! Znęcał się pan nad dzieckiem! Jak tak można?
Zagrożenie.
To jest po prostu draństwo! To jest nieludzkie!
Artykuł sześćdziesiąty pierwszy Konstytucji mówi, że mamy prawo do informacji i fotoreporter, dziennikarz ma to prawo.
Panowie, którzy uwięzili tego chłopca, nie chcieli się wylegitymować, podać swojego imienia i nazwiska. Przetrzymywali go, a potem wzięli go za fraki i wrzucili do suki. Dziecko!
Mi wstyd za policję.
Jak wam nie wstyd?
I wstyd.
Dziecko! Wrzuciliście do suki dziecko!
Naprawdę tak was już ten rząd otępił?
Jakie
Naprawdę tak was otępił, że nie macie własnego rozumu?
Dziecko, które stało na pustej ulicy, które potem zeszło, trzeba zniszczyć, bo jest młody i aktywny. Jesteście panowie naprawdę dumni z siebie?
Cztery lata temu wszyscy krążyli wokół tego Sejmu jak chcieli. Cztery lata później, kurwa, jest problem, żeby pójść na zebrę.
A zawsze mogą odmówić wykonania polecenia służbowego.
A dzieciaki lądują w
Nie no, wystarczy po prostu...
Drogie matki, drodzy ojcowie.
Mogliście go po prostu wylegitymować. Była osoba z dowodem osobistym, która chciała poświadczyć jego tożsamość. Nie znacie swoich procedur? Znęcacie się nad dziećmi? Naprawdę, to jest degeneracja totalna.
Płaci to płaci.
Po prostu powinniście zmienić umundurowanie bez tych orzełków.
Ale jak,
Bo po prostu...
jak się zgadzają na szefa przestępcy, to co im szkodzi? No mają szefa przestępcę, nie buntują się przeciwko swojemu własnemu szefowi.
Bądźcie sobie tą policją, noście te mundury, ale zdejmijcie te orzełki, bo nie jesteście godni. Nie jesteście godni tego, żeby nosić godło polskie.
Historia ich osądzi, tak jak teraz e,
Oni nie są, oni już nie są policją, oni są bojówką rządu po prostu.
bojówka rządu.
Przeproś matkę!
Bojówka rządu!
Zdejmij mundur! Przeproś matkę!
Bojówka rządu, która kiedyś będzie płacić za to, że teraz historia ich oceni.
Przeproś matkę! Zdejmij mundur! Przeproś matkę!
Zdejmij mundur! Przeproś matkę! Zdejmij mundur!
Dobra, słuchajcie.
Przeproś matkę!
Halo!
Zdejmij!
Halo! Na to towarzystwo, co tu stoi, szkoda naszego gardła. Idziemy na wiej, na tą, na...
Ale jakby coś, to słuchajcie, są projekty unijne, są doradcy zawodowi, macie dużo kompetencji, możecie skorzystać.
Słuchajcie, idziemy na... E, gdzie to mamy iść?
Serio, zgłoście się do doradcy zawodowego, macie kompetencje, możecie znaleźć dobrze pracę macie wyższe wykształcenie, możecie pracować w innych firmach, możecie być przydatni społecznie.
Kurczę, zapomniałem, już wiem, dobra. Idziemy pod komisariat policji. E, nie będę trzymał tej transmisji cały czas włączonej, więc zapraszam Was, jak będziemy już na miejscu e,
Naprawdę.
Naprawdę!
pod komisariatem policji.
Przemyślcie to. Będziecie mogli sobie patrzeć w oczy. A na starość, jak będziecie mieć dzieci i wasz syn czy wasza córka będzie, nie, nie będzie mogła chodzić bezpiecznie po ulicy, będziecie mieć przed oczami tego chłopca, który został prawie pobity przez waszych
Swoim dzieciom.
Oni to będą mieli już dziś, jak będą próbowali zasnąć, bo im się nie uda.
kolegów. O, dobre piwerko. Myślicie, że dlaczego służba policji trwa tak krótko? Bo to przecież długo człowiek nie wytrzyma, wątroba jest tylko jedna.
No ale to tak jak kiedyś służba bezpieczeństwa, no.
A czy panowie udzielą nam informacji, gdzie wywieźliście naszych kolegów? Nie, oczywiście, że nie.
Rzecznik policji.
No ja wiem, że pewnie napiszą.
Jasne, oczywiście. Znaczy... Wstrzymany, poczeka pan.
Ale ja wiem, wiem, no, a czy ja się sam
Tak, jeżeli pan stoi frontem, to jest...
O, czy to jest... O, fantastycznie, bardzo dziękuję.
A gdzie jest to moje zwierzęta?
Także jak wszyscy, drodzy Państwo, pójdziemy pod komisariat policji, to będzie mm, przykrócej. To tam wznowię transmisję, żebyście wiedzieli, co się dzieje e, właśnie pod komisariatem policji. E, Coś w tym stylu, bo ja już nie pamiętam, jaki to jest adres, zapomniałem z tych nerw, z tego wszystkiego. To, co się działo, no to powiem szczerze, jestem przerażony, żeby e, tak postępować czternastoletnią dziewczynką. To jest szok, to jest no... Taką mamy policję, drodzy Państwo. Oni tylko wykonują to, co trzeba.
Tak, dobrze.
Mógłby pan troszkę w lewo dać?
Okej. Także mamy, tak jak widzicie, drodzy Państwo, mamy pisowski rząd i niestety policja się tak zachowuje bezczelnie. A tak jak Wam powiedziałem, że jeśli PiS wygra, to policja będzie bardzo brutalna i to się potwierdziło, drodzy Państwo. Niestety, tak już to miało być. Policja, drodzy Państwo, była spokojna do pewnego momentu. Jak PiS dostał następną szansę od Polaków i następne cztery kadencje znów rządzi, rządzi PiS, to policja po prostu pokazuje swoje, po prostu, jak to powiedzieć, rogi.
Tak jak widzieliście tutaj, dwie osoby zostały wywiezione e, suką na komisariat policji. No nie wiem, mieli pójść na Kruczą. Na razie widzę, ludzie stoją, nie wiem na co czekają, także drodzy Państwo, udostępniajcie transmisję. No nie wiem, może coś się będzie jeszcze działo, może nie, nie wiem. Ale to, co udało mi się, to pokazałem i, i przytnę filmik do momentu tego, a jak był po prostu bunt obywateli pod, pod Sejmem, jak chodzili po prostu wokół po pasach, wracali, chodzili, wracali, chodzili i w tym momencie osoby zostały dwie, nie wiem dokładnie, chyba dwie zostały zatrzymane. I też właśnie została potraktowana osoba, kobieta, nie wiem jak ona ma na imię, została właśnie po, potraktowana przez, przez, e, przez po, policję, brutalnie. No, słuchajcie, tutaj Barbara pisze, to nie policja, to bojówkarze, to bandziory. E, powiem tak, e, Barbara, masz rację. Popieram twój wpis. Racja, to są bojówkarze, to nie jest policja. I dam ci za to łapkę. To ci się należy. O, dostałaś łapkę ode mnie. No słuchajcie, na razie przerwę transmisję, bo nie ma co ją trzymać, tak bez sensu. Bo tu się po prostu się nic nie dzieje. Na razie na razie jest spokój. Dowiem się, czy idą na tą Wilczą, czy nie, nie wiem. Słuchajcie, na razie kończę transmisję. Jeżeli coś się będzie działo pod Sejmem, szybciutko wchodzę z relacją, udostępniam i bądźcie gotowi. Jeżeli coś się będzie działo pod Sejmem, udostępnię wam transmisję. A teraz dziękuję wam za relację, e, znaczy moją relację. Dziękuję wam, że wy obejrzeliście ją, że byliście, że to was interesowało i mam nadzieję, że się nic nie wydarzy.
Więc ja kończę relację. Bądźcie gotowi, jeżeli by coś się działo ciekawego, szybciutko was powiadamiam. Dzięki, że oglądaliście.